Znajdujemy się w Szczecinie, blisko Binowa. Idziemy odkrywać uroczysko Mosty. A idziemy dokładnie tu.
Kumasz?
Zobacz. W środku lasu. Ojej. Są krótkofalówki, może test łączności? Mamy to! Oh yeah!
O, ja wybrałam bardziej plażową.
Ja już to widzę. Marzenka też już to widzi.
Wybrałam bardziej plażową trasę. Nie, tak jak koło domu.
Dobra. Zobacz na to.
Tylko w lesie.
Za chwileczkę będą ujęcia z drona.
Paweł?
Eksplorujemy!
Zobacz, czy tam dziura nie jest, bo do tyłu idziesz. Nie, jest przejście.
Czy wiesz, do czego służył ten most?
Ten most służył do turlania beczek z piwem.
No do czego on mógł służyć?
<laughs>
<laughs> Nie, nie. Tutaj prawdopodobnie żołnierze ćwiczyli, jak wysadzać mosty.
Turlać beczki z piwem. No to słabo im poszło.
Wiesz, na sucho, nie?
Nadal stoi.
Ty zobacz, tu jakieś zejście na dół jest. Czekaj, przybliżę.
Chcesz zejść?
No, w sumie.
Jezu, czekaj.
Co mam?
O matko, jak w mordę wysoko.
Myślałem, że coś mam na sobie.
Nie masz nic. Ale żyk. Czekaj, mam lęk wysokości jak na Skywalku.
Czekaj. <laughs> Dobra.
Paweł, nie podchodź się. Jezu. Nie, głupi ty. Tak blisko, że możemy przyjechać, wiesz.
Nie odpalę, bo nie zabrałem kontrolera. Taki jestem.
Teraz na tamtym zdjęciu.
Czekaj, odnaleźliśmy taki... Nie wiem, ni to mural, czy co? Ale tu jest Marzenka, zobacz.
No, z prawej. Pokażę ci w domu to zdjęcie.
A tu jej chłopak z podstawówki.
A co to za dziury?
No nie wiem właśnie, co to są za dziury, ale mi się zdaje, że żołnierze chyba tak mieli ten ładunki wkładać, żeby przeciąć to, nie?
A tu też
Że zobacz. O kurczę, czekaj.
jest to zdjęcie.
Patrz. No tu też jest Marzenka w ogóle. Czyli siła idzie tak w tą, w tą, w tą i w tą, no i na boki, no rozwala to. Mi się tak wydaje, nie wiem. Wybiera jakieś tryby? <laughs> Nie. Nie wybiera trybów, tylko grzyby w internecie. Dobra.
Także opuszczamy tamto miejsce, a Marzenka
To
znalazła kolejne miejsce gdzieś tam. No dobra, tutaj mamy kolejny.
taki... Nie?
Uuu.
Od drzewka do drzewka.
Fajne miejsce, nie? Na takie sobotnie, niedzielne spacery. Go, go, go! Marzenka, skoczę, patrz. Dam radę. Myślisz, że dam radę?
Ciszej.
A patrz na to.
Nie mogę tak.
Patrz. Dla ciebie to zrobię.
Okej. Daj rękę.
Także myślę, że wam się podoba filmik. Ten filmik ma na celu pokazać, jak można fajnie spędzić czas z ukochaną kobietą, która jest tam.
Kurwa, znowu.
Znowu, tak?
Nie mówiłam pierwszy. Zgarnie na łeb to.
I to jest ostatni punkt naszej wyprawy.
Nie wiemy.
Proszę bardzo.
<laughs> Ten inny, bo z barierką.
Tu też masz jakieś zejście, takie ślepe.
Rozumiem, że mam się hartować. Nie da ręki, bo po co?
Dobra, Marzenka wyczaiła, ale damy radę.
A to jakaś resztka chyba.
Damy radę.
Tak mi czekają.
Ptaki zawracają, bo my idziemy. Oj, nie wiem, czy tutaj tędy wejdziesz.
Człowieku.
Tak? Jak?
Bez problemu.
Chciałbym to widzieć.
<laughs> Proszę. Jestem niższa od ciebie. Dobra, nic tu nie ma.
<laughs> Czekaj.
To pa.
Takie coś. Tam też jest jakieś zawalisko. Czekaj, ja tylko pójdę zobaczyć. Tu już nie będę wchodził w te krzaczury, ale tutaj też coś było. Ej, tutaj jakieś stanowisko obserwacyjne było, czy coś. Ja muszę tu wejść. Czekaj, ja wejdę. Nie, to jest jakiś śmietnik. Tu wystarczy się rozglądać, to ja muszę tu wejść.
Militarzowy. No tu musisz iść. Iść z tobą?
No chodź.
Zobacz. Tu jest coś takiego. Tu jest śmietnisko.
Tam jest wejście.
Gdzie wejście? Tu masz jeszcze jakieś wejście. Rozwikłajmy tą zagadkę. Od czego to jest?
Ty tam, 1 kilometr.
Przełęcz Trzech Braci. Czekaj, tutaj będzie widać. Charakterystyczny właśnie ten kamień. Ale to nie jest ten, bo tamten był z takim krzyżem. Zobacz, tutaj nie mam internetu, a jest możliwość wcześniej ściągnięcia map online. Weź, nagraj.
Nagrywa się?
Tak. To jest, jak to się nazywa? Czekaj, to się nazywało...
Coś tam czarna.
Nie pamiętam, ale wiem, że można legalnie pozyskiwać to z powalonych drzew. To jest to, dokładnie. Oh yeah, mamy to!
Herbatka będzie. Bardzo zdrowa.
Kurde.
Nie ma za co.
Hit.
Przejdź to drzewo, bo tam dalej też mogą być.
Po prostu hit. Czekaj, jak to się nazywało?
Dobra, później dodasz.
Czekaj.
A to duże to też?
Nie, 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 to jest zwykła huba. Tak. Ja, mamy to! Zrób fotkę w ogóle tego.
To trzeba teraz przeczytać, jak to przyrządzić.
Czanga!
Czanga.
Dokładnie, to jest czanga, proszę państwa. Marzenka znalazła czangę. Czekaj, nagrasz mi?
Cały czas nagrywam.
Ale tym, weź.
<laughs> No to zabierz to. W poziomie.
Obojętnie. Czekaj. Marzenka ma takie oko. Ja to wyrwałem dokładnie stąd. Coś takiego tutaj to było. Można to pozyskiwać z powalonych brzus. Idzie do worka.
Czarny worek.
Jest czarny worek. Zakręcamy, żeby nic nie wylazło z tego.
Ja sobie wezmę picie, żebym już nie miała styczności. <laughs>
Tak na razie.
To pomyliłeś kamienie. Nie dotyczyło to przełęczy. Bo jesteś na przełęczy, a jest tylko ten kamień. Tamten mógł być...
No, dajesz, dajesz.
Tamten kamień mógł być przy dębie. Ale nie miał związku z przełęczą.
Jednak załapało. Wyszukuję.